Wybory prezydenckie 2025 zapowiadają się jako wyjątkowo różnorodne, zarówno pod względem poglądów kandydatów, jak i ich politycznego zaplecza. Na tle pozostałych wyróżnia się postać Joanny Senyszyn, doświadczonej polityczki, profesorki ekonomii i byłej europosłanki, która po latach działalności w Sojuszu Lewicy Demokratycznej i Polskiej Partii Socjalistycznej postanowiła pójść na własną rękę i wystartować w wyścigu o najważniejsze stanowisko w kraju. Choć przez lata była kojarzona z lewicą w najbardziej klasycznym, socjaldemokratycznym wydaniu, to dziś podkreśla, że jej celem jest reprezentowanie tych obywateli i obywatelek, którzy nie czują się związani ani z PiS-em, ani z obecnie rządzącą koalicją. Jak mówi, ci wyborcy nie mogą pozostać bez głosu. W tym filmie sprawdzimy, czego Joanna Senyszyn chce dla Polski oraz jakie są jej szanse w nadchodzących wyborach. Senyszyn swoją kampanię rozpoczęła mocnym hasłem: Polska potrzebuje prezydentki. Nie chodzi tu wyłącznie o płeć, chodzi o jakość przywództwa, o silną, niezależną głowę państwa, która nie będzie niczyim długopisem, a zarazem stanie się symbolem otwartości, świeckości i praw obywatelskich. Jej program można sprowadzić do kilku bardzo konkretnych obszarów, które od lat są jej znakiem rozpoznawczym. Świeckość państwa to jeden z filarów programu. Senyszyn chce pełnego rozdziału Kościoła od państwa. Postuluje likwidację funduszu kościelnego, zakończenie finansowania religii w szkołach z budżetu państwa, wyprowadzenie symboli religijnych z urzędów oraz większą neutralność światopoglądową instytucji publicznych. Prawa kobiet i prawa reprodukcyjne. Senyszyn od lat walczy o pełnię praw kobiet. W swoim programie zawiera konkret: legalna, dostępna i bezpieczna aborcja do 12 tygodnia ciąży, finansowana z NFZ. Do tego pełen dostęp do antykoncepcji, w tym awaryjnej, oraz refundacja in vitro. Równość i prawa obywatelskie. Senyszyn jest orędowniczką pełnej równości, w tym dla osób LGBT+. Popiera związki partnerskie, równość małżeńską oraz prawo do adopcji dzieci przez pary jednopłciowe. Sprzeciwia się wszelkiej formie mowy nienawiści. Opowiada się za penalizacją homofobii i transfobii. Polityka społeczna i ekonomiczna. Chociaż kandyduje jako niezależna, jej propozycje w tym zakresie przypominają programy lewicowe. Wyższa płaca minimalna, realne wsparcie dla najuboższych, zwiększenie nakładów na opiekę zdrowotną i mieszkalnictwo socjalne. Edukacja i nauka. Jako profesorka ekonomii Senyszyn nie zapomina o nauce. Chce programów nauczania dostosowanych do współczesności i większych inwestycji w naukę. Podkreśla również konieczność godnego wynagradzania nauczycieli, co ma na celu podniesienie prestiżu zawodu i jakości kształcenia. Ekologia i klimat. Senyszyn wspiera rozwój odnawialnych źródeł energii, promuje transport publiczny jako ekologiczne rozwiązanie oraz podkreśla potrzebę aktywnej walki z kryzysem klimatycznym. Jej zdaniem działania te są niezbędne dla zapewnienia zrównoważonego rozwoju kraju i ochrony środowiska dla przyszłych pokoleń. A jakie są szanse Joanny Senyszyn w wyborach prezydenckich 2025 roku? Na ten moment nie figuruje ona w czołówce sondaży, A jej nazwisko często wrzucane jest do kategorii inni kandydaci. Trudno się dziwić. W polskiej polityce kobiety nadal muszą walczyć o widoczność, a poglądy lewicowe nie zawsze przebijają się w dominującym dyskursie. Ale sama Senyszyn wydaje się tym nie zrażać. Podkreśla, że nie walczy o wynik dla partii, ale o głos dla idei. Ma za sobą doświadczenie, odwagę i jasne stanowisko w sprawach, które inni wolą przemilczeć. Jej kampania to nie polityczny marketing, to manifest. Czy to wystarczy, by realnie wpłynąć na wynik wyborów? To zależy od tego, ilu wyborców uzna, że Polska naprawdę potrzebuje zmiany i że ta zmiana może mieć twarz kobiety, która nie boi się mówić wprost. A jakie jest twoje zdanie? Daj znać w komentarzu i zasubskrybuj nasz kanał, aby poznać sylwetki kolejnych kandydatów.